Daria Polańska, MKS Myszków. Daria, kończymy dzisiaj ten sezon. 0-0, ale dzisiaj mecz bez tak zwanej spiny na luzie. To trzecie miejsce było pewne. No chyba jesteśmy zadowoleni po tym całym roku.
To znaczy, no powiem tak, teoretycznie bez spiny, ale chciałyśmy zakończyć dobrze ten sezon, podziękować gdzieś kibicom, trenerom za dobrze przeprowadzony sezon i po prostu dać z siebie wszystko. Natomiast na boisku nie wychodziło nam nic i ja mam w sobie dużo takiej sportowej złości, że było jak było. Jeszcze przy odrobinie szczęścia zarobiłabym kolejną żółtą, znowu bym wyleciała z boiska, więc ja jestem strasznie gdzieś dużo negatywnie naładowana i mam w sobie dużo emocji. Natomiast masz rację, jeśli chodzi o cały sezon, jesteśmy zadowolone. Powiedziałam w wywiadzie z tobą, że druga liga może nie będzie łatwo, ale sobie poradzimy i pięknie się to zestarzało. Myślę, że sobie poradziłyśmy i powiem szczerze, że chyba zaskoczyłyśmy też same siebie, bo na pewno wiedziałyśmy, na co nas stać, ale chyba mało kto dawał nam szansę na podium. Podium drugiej ligi jako Beniaminek, myślę, że jest to nie lada wyczyn. Także ja osobiście bardzo jestem dumna z zespołu, z siebie i tutaj z nas wszystkich.
Poradziłyście sobie świetnie, cały Myszków jest z Was dumny i przyznam się, że chyba nikt tutaj z nas nie wierzył w aż tak duży sukces. Daria, koniec sezonu to oczywiście taki czas na podsumowanie, więc tak na szybko, wiem, że nie jesteś do tego przygotowana, no bo skąd <laughs> miałabyś być. Twój najlepszy mecz w tym sezonie?
Na pewno pucharowy z Ząbkowią, ale jeśli chodzi o ligę, to bardzo, bardzo dobrze grało mi się z Wandą Kraków i myślę, że trochę to była wasza zasługa <laughs> dodatkowej motywacji w postaci transmisji live, bo wielu z moich znajomych gdzieś nie mogło być w Krakowie, rodzina i tak dalej, wszyscy oglądali, trzymali kciuki, więc no ja uwielbiam takie sytuacje, gdzieś dodatkowa, to nie była dla mnie presja, tylko dodatkowa motywacja, a ponadto drużyna Wandy Kraków też gra w taki sposób, że my w bocznych tych sektorach, w półbocznych w zasadzie, mamy bardzo dużo miejsca. Ja to uwielbiam, dla mnie to jest woda na młyn, mogłam porzucać sobie te długie piłki, mimo że trener się <laughs> pieklił na boku, że jest tego za dużo. Natomiast no, u mnie się to aż prosiło i tam powinnam skończyć z kilkoma asystami, tak mi się wydaje. I do tej pory mam zapisane filmiki właśnie z waszej <laughs> transmisji, bo naprawdę mi się bardzo, bardzo fajnie grało. I na pewno Rybnik, gdzie zaliczyłam 4 asysty. No to liczby wiadomo są ważne, więc myślę, że to zaczęłyśmy naprawdę z wysokiego C. Wszystko wpadało dziewczynom to, co im dograłam, więc to był też bardzo, bardzo fajny mecz i zagrałyśmy przede wszystkim jak drużyna.
A mecz, o którym chciałabyś zapomnieć?
No na pewno ten <laughs> z jednej strony, bo naprawdę Nie wiem, pewnie przeanalizujemy to gdzieś tam na spokojnie, natomiast no, mi kompletnie nic nie wychodziło, nie potrafiłam gdzieś zagrać bardzo prostych piłek i frustrowałam się gdzieś w sobie, dyskutowałam z sędzią, no to nie są fajne mecze i to było na pewno bardzo takie niepotrzebne. No i poniekąd też Unia Lublin, chociaż skończyło się to chyba happy endem, bo w dziesiątkę potrafiły dziewczyny odwrócić gdzieś losy tego spotkania, wyrównać za sprawą Klaudii Nowak, także bardzo, bardzo się cieszę, że jako drużyna z tego wyszłyśmy tak naprawdę mocniejsze, bo takie sytuacje na pewno budują zespół, natomiast przyznam szczerze, że no ta czerwona kartka pierwszy raz w karierze i mimo, że tyle lat gdzieś na tych boiskach, no to jeszcze coś takiego mi się nie zdarzyło. Więc to był taki strzał, gdzie nikomu nie życzę. To naprawdę dużo emocji, gdzieś musiałam iść do szatni, ochłonąć i dopiero byłam w stanie w ogóle jakkolwiek funkcjonować, bo jestem bardzo emocjonalna i to było dla mnie bardzo trudne, że nie mogę pomóc drużynie po prostu.
Powoli będziemy spoglądać już w kolejny sezon. Przed wami teraz sezon ogórkowy, czas wypoczynku. Z tego co wiem, jeszcze macie jeden sparring w przyszłym tygodniu, a po tym sparingu udacie się na zasłużone urlopy. Jak patrzysz na ten przyszły rok, na ten przyszły sezon tutaj w Myszkowie? Bo rozumiem, że zostajesz.
Tego jeszcze nie wiem, <laughs> ale na pewno nie odwieszam butów na kołku, mimo <laughs> swojego wieku to gdzieś myślę, że się rozkręcam i mam nadzieję, że jeszcze kilka ładnych lat pogram. Gdzie to jeszcze nie jestem dogadana, <laughs> jeśli chodzi tutaj o Myszków, ale mam nadzieję, że tak to się potoczy, bo jestem tutaj zadowolona i myślę, że tu jest moje miejsce, więc no tak po cichu na to liczę. Tak, mamy we wtorek grę wewnętrzną i będziemy też testować zawodniczki pod kątem przyszłego sezonu. Więc ja liczę na to, że też wzmocnimy się trochę, bo myślę, że pokazałyśmy, że możemy grać o najwyższe cele. Nie grałyśmy o utrzymanie, o to też mnie pytałeś w poprzednim wywiadzie. Ja wtedy nie wiedziałam, jak się do tego ustosunkować, czy faktycznie będzie to walka o dół tabeli, czy o środek, a grałyśmy tak naprawdę o górę, więc jeśli przyjdzie do nas kilka nowych zawodniczek, a mam nadzieję, że tak będzie po naszym dobrym wyniku w tym sezonie, to liczę na to, że naprawdę możemy jeszcze zamieszać w tej lidze.
A ja ze swojej strony, ze strony MKS TV obiecuję, że w przyszłym sezonie będziemy częściej na waszych meczach.
Czyli będę grać jeszcze lepiej. <laughs>
Bardzo mnie to cieszy i motywuje do dalszej pracy. Daria, dziękuję bardzo za cały sezon, za świetną postawę też tutaj przy naszym mikrofonie i do zobaczenia gdzieś tam w sierpniu.
Ja również Wam bardzo dziękuję i chciałam też podziękować naszym kibicom, że w każdym meczu byli z nami, że nas wspieracie i że jest Was coraz więcej z nami.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.